Dzień dobry! Chciałbym w sumie, żeby każdy odcinek zaczął się oddziewania, ale nie wiem, czy to radę. Chodzi o to, że kręcimy nowe rekolekcje na Adwent. Kręcimy je specjalnie dla Was. I to będą rekolekcje trochę inne niż zazwyczaj. Zawsze tak mówię, wiem przed każdymi rekolekcjami, że będzie inaczej niż zazwyczaj, ale będzie naprawdę trochę inaczej niż zazwyczaj. Dlatego, że do tej pory to było tak, tak poważnie. Były te słuchowiska i te takie nagrania wideo, ale one zawsze wszystkie były takie. No, takie mega, takie, takie wywrotowe, takie, że trzeba było tak myśleć, i tak były takie przewroty życiowe, i się dużo zmieniało, i były takie trudne tematy, i chodziło o to, żeby swoje życie jakoś tak nawrócić, i tak dalej. To wszystko w ogóle myślę, że bardzo ważne i bardzo potrzebne. Teraz będzie inaczej, dlatego że będzie krótko. Wiem, prawie nikt z Was to nie wierzy, że to jest możliwe. Ja sam nie wierzę, że to jest możliwe, że jestem w stanie to zrobić w 5 minut, a będzie w 5 minut, naprawdę. Krótka po prostu dawka espresso z rana. De facto chodzi o to, żeby po prostu rano wstać i żeby dostać słowem Bożym w twarz. Ale nie w twarz w sensie trudno, tylko tak pobudzająco. Nie wiem, czy wiecie, był jakiś taki obrzęd na bierzmowaniu. Podobno w Wielkiej Brytanii, chyba jeszcze gdzieś tam czasem go stosują, że jak biskup udzielał bierzmowania. To kiedy tam już pomazał to czoło kandydata, to mu na koniec bierzmowania dawał w twarz. Taki był obrzęd. I to miał oznaczać, że jesteś teraz mężnym chrześcijaninem. Szkoda, że tego nie ma. Co prawda udzielałem tylko raz w życiu bierzmowania jednej osobie i to była w ogóle dziewczyna, więc kurczę, to byłoby głupio bić w twarz. I to będziemy robić rano. Czyli wtedy, kiedy nam się chce spać, kiedy jeszcze jesteśmy tacy, No, że właśnie nic by się nie chciało robić, a jeszcze te pięć minut jeszcze bym poleżał, że nas pobudziło. Żeby to było naprawdę coś, co nas tak wyrwie do życia. Żebyśmy wtedy, kiedy leżymy tam w tych poduchach, wszystkich pieluchach, czy znaczy tych Boże, nie pieluchach, tylko tych pościelach, kiedy tam jesteśmy zanurzeni w tych odmętach Morfeusza i kiedy sobie mówimy właśnie, jeszcze 5 minut, jeszcze 5 minut, bo bym jeszcze pospał, to przychodzi słowo Boże i nas wyrywa do życia. Do tego, żeby się działo coś no, naprawdę fajnego. Taki będzie adwent w tym roku. Albo przynajmniej tak myślę. Bo co będzie, to wyjdzie, to się zobaczy, tak jak zawsze. Miejmy nadzieję, że coś. Łatko. że <noise> coś wyjdzie. No to no. To mówiłem ja, Adam Szustak. Pozdrawiam Langusta na Palmie. Zapraszam. Aha, bo miałem klaskać w ogóle, przecież ty. A ekstra, nie? Tam ci się to wyświetli, tak. No. Nie, bo ja tak jak, jak myślę, że ziewam, to ziewam. Jest to ciekawe. Od razu mi się otwiera.